Jeżeli chodzi o kreowanie wizerunku własnego lub też prowadzenie kogoś w tym aspekcie za rękę, to jakby się nad tym zastanowić, to wszystko sprowadza się właśnie do takiego zajebistego torta. Niech tym tortem będzie wizerunek naszej marki. Na początku to mogą być tylko, wiecie, jajka od zielononóżki, masło plus nic nieznacząca i nudna mąka. Ale jeżeli będziemy wiedzieć, co można z tego zrobić, no to jesteśmy już na pozycji wygranej. Bardzo często scenariusz naszych klientów, tych, którzy trafiają na stronę naszego magazynu, ale i tych, którzy przychodzą do mnie po branding, jest bardzo podobny. Wiedzą, że to, co robią, niesie za sobą jakąś wartość, wiedzą, że są dobrymi przedsiębiorcami, ale nie potrafią spojrzeć na siebie właśnie z boku i wpaść na to, jak opowiedzieć o swoim biznesie lub po prostu o sobie.